Cześć, jestem Marlena i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o depozycie notarialnym. Część z Was pewnie coś tam o tym słyszała, ale wielu pewnie jeszcze nie miało okazji i dzisiaj będziecie mogli zapoznać się z całym procesem depozytu notarialnego. Depozyt notarialny to najlepsza i najbezpieczniejsza forma płatności przy nabywaniu nieruchomości ze środków własnych. Jeszcze mało popularna w Polsce, ale za to bardzo powszechnie wykorzystywana za naszą zachodnią granicą pośród niemieckich sąsiadów. Zgodnie z ustawą Prawo o notariacie, notariusz w związku z czynnością notarialną dokonywaną w swojej kancelarii ma prawo przyjąć środki pieniężne w walucie polskiej lub obcej na depozyt notarialny w celu przekazania ich konkretnej osobie. Notariusz w związku z zaplanowanym aktem notarialnym przyjmuje od strony nabywającej pieniądze na depozyt notarialny, a następnie po dokonaniu aktu przekazuje je stronie sprzedającej. Jako pośrednik i osoba, która ma na celu zaopiekować się Wami podczas całej transakcji zakupu mieszkania, przekazując numer rachunku depozytowego, zawsze wskazuje co najmniej dwa sposoby weryfikacji rachunku bankowego. W końcu bezpieczeństwo to nasz motyw przewodni depozytu notarialnego. Kiedy pieniądze wpłyną na konto depozytowe do notariusza, notariusz z czynności tej sporządza protokół, w którym jasno określa między innymi datę, stronę transakcji, a także warunki zwolnienia depozytu dla strony sprzedającej. Czyli mówiąc prościej, notariusz po prostu spisuje wszelkie warunki, w jakich pieniądze mają być zwolnione sprzedającemu po akcie sprzedaży nieruchomości. Podsumowując cały proces w skrócie, depozyt notarialny można przedstawić następująco. Na początku umawiamy akt notarialny we właściwej kancelarii. Kancelaria kilka dni przed aktem notarialnym przekazuje numer rachunku depozytowego, na który strona nabywająca przelewa pieniądze. Z czynności tej notariusz sporządza protokół, który odczytywany jest chwilę przed właściwym aktem. Po akcie, jeżeli wszystko dojdzie do szczęśliwego finału i podpisy zostaną złożone, notariusz zajmuje się uruchomieniem pieniędzy dla sprzedającego. A kupujący już po akcie może cieszyć się swoim wymarzonym mieszkaniem. Co ważne i szczególnie warte podkreślenia, odpowiednio spisany protokół zabezpiecza interesy obu stron transakcji, w której to notariusz, jako osoba zaufania publicznego, jest gwarantem tego, że pieniądze są bezpieczne.
Pośród zalet depozytu notarialnego wymienić możemy zaufanie. Środki wpłacane są na rachunek depozytowy osoby zaufania publicznego, czyli do konkretnego notariusza. Bezpieczeństwo sprzedającego. Ma on pewność, że kupujący posiada całe środki na nabycie nieruchomości. Bezpieczeństwo kupującego. Nie musi on wpłacać pieniędzy przed aktem notarialnym sprzedającemu. Tajemnica zawodowa. Środki zgromadzone na depozycie notarialnym są ujawniane tylko stronom transakcji, a także pewność. Notariusz nie może rozdysponować środków w wybrany przez siebie sposób. Oczywiście jak każda czynność sporządzana u notariusza, także depozyt wymaga wynagrodzenia notariusza. Ale przy tak ważnym zakupie, jakim jest wymarzone mieszkanie, warto zabezpieczyć transakcję możliwie najbardziej, a opłata za depozyt notarialny stanowi tylko ułamek całej ceny nieruchomości. A, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie dojdzie do finału i nabywca nie kupi swojego wymarzonego mieszkania, notariusz zwraca środki z depozytu kupującemu. To już wszystko na temat depozytu. Mam nadzieję, że chociaż w minimalnym stopniu przybliżyłam Wam ten temat. Jeżeli Wam się podobało, albo jesteście ciekawi coraz większej ilości wiedzy na temat nieruchomości, to zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału.